Podstawą naszego dzisiejszego rozważania będą słowa zaczerpnięte z Ewangelii według Łukasza z rozdziału 19, wierszy od 1 do 10. Łukasz 19, 1 do 10. Wszedł do Jerycha i przechodził przez nie. Pewien zaś bogaty człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników, chciał zobaczyć, jak wygląda Jezus. Nie mógł jednak z powodu tłumu, bo był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, żeby go ujrzeć, bo miał tamtędy przechodzić. Gdy Jezus doszedł do tego miejsca, spojrzał w górę i powiedział do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, bo dzisiaj muszę zatrzymać się w twoim domu. Zszedł więc szybko i przyjął go z radością. A wszyscy, którzy to widzieli, oburzali się i mówili: przyszedł w gościnę do grzesznego człowieka. Wtedy Zacheusz powstał i oświadczył Panu: oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeżeli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Wówczas Jezus powiedział do niego: dzisiaj zbawienie przyszło do tego domu, bo przecież i on jest synem Abrahama. Syn Człowieczy przyszedł bowiem odszukać i zbawić to, co zginęło. Módlmy się. Panie i Boże, jak to dobrze, że właśnie po to przychodzisz na ten świat, żeby odnaleźć, uratować, zbawić to, co zginęło. Bo to daje szansę każdej i każdemu z nas. To my giniemy. To my pogubiliśmy się, to my nie dostrzegamy, nie rozumiemy, udajemy, że nie mamy sił, że nie wiemy, co mielibyśmy robić. Pochyl się nad nami, daj nam to słowo do naszych serc, do naszych umysłów. Uczyń je zarzewiem życia w każdej i każdym z nas. Powołaj nas nim, poślij nas nim i pobłogosław nas nim. Amen. Muszę powiedzieć, że kiedy zobaczyłem w odsyłaczach biblijnych, że to właśnie opowieść o Zacheuszu jest podstawą naszego dzisiejszego rozważania, całkiem się ucieszyłem. No, raz dlatego, że ta historia wydaje się być takim biblijnym samograjem. Zawsze ją można wziąć, poobracać parę razy, powiedzieć kilka zabawnych rzeczy i ona sama się obroni. Jak dużo kaznodzieja by się nie starał, to jej naprawdę nie zniszczy.
A dwa dlatego, że kiedy już nie chce się je zniszczyć, nie chce się pójść na łatwiznę, nie chodzi nawet o skomplikowanie intelektualnej refleksji, tylko kiedy po prostu chce się popatrzeć na tego człowieka, na opowieść o nim, na to, co ją otacza, na to, co z niej wynika, sercem, a nie wygodnictwem, to okazuje się, że ta prosta historia, zabawna nawet, jest naprawdę bardzo bogata, bardzo budująca. Przynajmniej dla mnie jest bardzo budująca i chciałem was zaprosić na wspólną wyprawę, w której może okaże się, że i dla was okaże się ta opowieść o celniku Zacheuszu czymś więcej niż tylko zabawnym dowcipem biblijnym. Bo fakt, że jest to zabawny dowcip. Wyobraźcie sobie tą sytuację. Tłum idący za Jezusem. Alleluja, mistrz, nauczyciel, może Mesjasz, może prorok, może ktoś ważny. W każdym razie telewizji nie było, więc coś się dzieje, trzeba zobaczyć. No to cały naród zasuwa jak do wypadku na rogu ulicy. A Zacheusz, który chciałby zobaczyć Jezusa z jakiegokolwiek powodu, nie jest powiedziane, że ze specjalnego sensacjonizmu, ani ze specjalnej pobożności, chciał go zobaczyć. Nie może biedak. Dlaczego? Bo jest, no właśnie, jest kurduplem. <laughs> To jest dopust Boży mojej całej młodości. Ja zawsze chciałem grać w koszykówkę i zawsze byłem, no raz dlatego, że rok młodszy od moich kolegów, bo mnie tam rok wcześniej do drugiej klasy posłali, ale dwa dlatego, że byłem po prostu mały. Zawsze byłem 10-12 centymetrów krótszy od nich i tam, gdzie ja wyciskałem tą rękę do góry, tam oni mnie po prostu blokowali od góry i się moja koszykówka kończyła na etapie chęci. No więc naprawdę jak czytam o Zacheuszu, to się z nim solidaryzuję. Rozumiem gościa. No, do szału mnie doprowadzał mój wzrost, ale oczywiście co człowiek może zrobić ze swoim wzrostem? Pokochać. Ja się do tego też w końcu przyzwyczaiłem, że koszykarzem nie będę. Na Gortata patrzę wciąż z zazdrością, ale już nie usiłuję odgrywać kogoś, czym być nie mogę. Ale Zacheusz jeszcze był na etapie czynu. Starał się. Biegał, przepychał się. No i wyobrażam sobie tego małego człowieka, który patrzy, patrzy, ale nic nie widzi, bo tu ma ramiona innych. Ich głowy w ogóle świat mu zasłaniają, a Jezus jest gdzieś tam daleko za tymi dziesiątkami ludźmi z przodu. No więc co robi Zacheusz? Biegnie, biegnie, biegnie gdzieś pewnie bokami tego tłumu, przeciska się, wymija, znajduje sykomorę, wspina się na to drzewo. No ci z nas, którzy byli w Izraelu na ekumenicznej pielgrzymce, to znowu bonus dla wtajemniczonych, pamiętają pewnie drzewa sykomory, bo przy takich kilku stanęliśmy w strefie Gazy, żeby lokalni sprzedawcy mogli nam trochę świętości sprzedać i innych daktyli. No i te drzewa na mnie przynajmniej zrobiły duże wrażenie. Teraz już wiem, że sykomora przy okazji jest morwowcem. Morwa to jest moje ukochane drzewo. Ja uwielbiam się opychać owocami morwy.
I przy okazji sykomora nazywa się oślą figą. <laughs> Jest fikusem, tak jak fikus, który rośnie u mnie w gabinecie, jakbyście chcieli zobaczyć, tylko tamten jest mikrokarpa, to jest fikus morwa, czy jakoś tak. Ale jest też oślą figą. Jego owoce nadają się do jedzenia po jakiejś tam lekkiej obróbce, ale są ciężko strawne, więc nie są specjalnie ulubionym pożywieniem nikogo, może poza rzeczonymi bohaterami nazwy, czyli osłami. Niemniej sykomory są wielkimi, rozłożystymi drzewami. Łatwo się pewnie na nie wspiąć, chociaż te w strefie Gazy wcale nie były takie niskie, żeby tam się po nich skakało jak kozica łatwo. Ale kiedy człowiek już wejdzie na górę, to zapewne znika jak śliwka w kompocie, no bo na górze jest ogromna korona rozłożysta, pełna gęstych, wielkich liści. No i znowu wyobrażam sobie tego Zacheusza, który no w końcu wyprzedził ten tłum, zobaczył mniej więcej Richtung Jezusa, mówi, tam przy sykomorze będzie przechodził, wspiął się na to drzewo i ma następny problem, bo z góry nic nie widać, bo tam jest tyle liści, że mu wszystko zasłaniają. No. Więc się wychyla gdzieś tam i jak tą sikorę z gniazda wychyloną, Jezus go zobaczył w górze, <laughs> mówi: Zacheuszu! Zacheusz to musiał mieć naprawdę ciężkie życie tego dnia, bo nie dość, że był celnikiem, nikt go nie lubił, bo to przecież kolaborant współpracujący z okupantem, tak jak, nie wiem, konfident Volksdeutsch w czasie II wojny światowej, czy nie wiem, tajny współpracownik jeszcze niedawno. To po drugie pobierał pieniądze od ludzi. No kto lubi urzędników zabierających pieniądze? Powiedzcie, kto lubi pracowników urzędów skarbowych? Poza jedną mamą tutaj w okolicy. Kto lubi tych, którzy zabierają nam pieniądze? Nikt. Zacheusza też na pewno nikt nie lubi. Mało, mówię, odium zdrady, odium kolaboracji i nieczystości rytualnej nad nim ciążyło, no bo przecież obcował z poganami, którzy byli nieczyści, więc sam stawał się nieczystym. I ten facet wystaje jak ta szyszka czy ta sikora z gniazda, z tej sykomory. Jezus mówi: Zacheuszu, i nagle cały tłum, który go do tej pory nie zauważał w ogóle, bo niepozorny, bo z tyłu, bo nieczysty, patrzy tylko na niego. Wyobraźcie sobie, jak on musiał się szczęśliwie poczuć, ten Zacheusz. No ale tutaj zaczyna się właściwa historia. Tu już kończy się dowcip. Tu przestajemy żartować, uśmiechać się i patrzymy, co się dzieje, bo dzieje się rzecz niesamowita. Zupełnie, absolutnie cudowna, niespodziewana i niesamowita. Ten, który jest najbardziej wyszydzony w okolicy, ten, który jest najbardziej nieczysty w okolicy, nagle staje się gospodarzem Mesjasza, który mówi: dzisiaj zatrzymam się u ciebie, chłopaku. Zejdź szybko, bo masz robotę do zrobienia. Idź nakrywać do stołu.
I pomimo wszystko, pomimo wszystkich uprzedzeń, pomimo całej nienawiści, pomimo całego szyderstwa, które otaczało Zacheusza, pomimo tego, że wisi jak ta szyszka z tej sykomory, nagle staje się najważniejszym człowiekiem całej tej sceny. Tym, który doświadcza bliskości swojego Boga tak, jak nikt inny z tych otaczających. Zauważcie, nawet uczniowie Jezusa, nawet Jego apostołowie pośród tych uczniów są wrzuceni do tego samego koszyka. Tych, którzy odpychali człowieka poszukującego od Boga. Tych, którzy swoją postawą całościową stanowili mur odgradzający szukającego człowieka od jego szansy na ratunek. Nie ma jednego, którego Jezus by wymienił w sposób pozytywny w tej historii, poza Zacheuszem. I nie ma jednego człowieka w całej tej opowieści, który zachowałby się tak jak Zacheusz. Ale wszystko, żeby to odpowiednio umieścić w kontekście, zaczyna się oczywiście o wiele, wiele wcześniej. Kiedy czytamy Ewangelię według Łukasza, od 17 rozdziału powiedzmy, ja zawsze zachęcam do tego, żebyście czytając jakiś tekst biblijny oglądali też jego kontekst. Trochę za, trochę po, trochę przed. Żebyście przeczytali kilka kolumn chociaż z każdej strony, bo w Biblii nic nie pojawia się znienacka. Wszystko jest elementem tkaniny, więc żeby zrozumieć kontekst, to trzeba tą tkaninę mieć przed oczami w większym kawałku, jeżeli nie w całości. Od 17 rozdziału czytamy o Jezusie, który idzie i spotyka. Spotyka różne sytuacje, różnych ludzi, różne pytania, niemniej dotyczące zbawienia i czasów ostatecznych. Znajdujemy go w rozmowie z bogatym faryzeuszem, który przychodzi i mówi: Panie, co mam robić? Nie, nauczycielu dobry, co mam robić, żeby zostać zbawionym? Jezus mówi: czemu nazywasz mnie dobrym? Tylko Bóg jest dobry. Ale nie wiesz, co jest napisane? Nie będziesz zabijał, nie będziesz kradł, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz wypowiadał fałszywego świadectwa. On mówi, to wszystko wiem i czynię od dzieciństwa. A Jezus mówi, no to teraz masz już tylko jedno do zrobienia, chłopaku. <laughs> Już masz lekko, już masz z górki. Sprzedaj wszystko, co masz i wróć do mnie, idź za mną, będziemy zwiastować Ewangelię. I nagle się okazuje, że ten święty człowiek, który tak od dzieciństwa przestrzega wszystkich przykazań, ma problem tylko z jedną, jedyną rzeczą. Z wyrzeczeniem się tego, co posiada. Bo to jest dla niego trud, który skutecznie przesłania mu całą drogę do zbawienia. Chwilę potem, żeby Żeby wyjaśnić, co to jest Królestwo Boga tak naprawdę, co to jest zbawienie, co to są czasy ostateczne, do czego dąży wierzący człowiek. W odpowiedzi na to, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, Jezus mówi, Królestwo Boże jest tu, pośród was. Dlaczego szukacie go gdzieś tam, na niebiosach? Dlaczego ono musi być daleko? Dlaczego ono musi być skomplikowane? Dlaczego musicie go nie rozumieć i musi być dla was niedostępne? To jest piękne pytanie, które powinniśmy zadawać samym sobie, kochani. Jak bardzo fascynują nas rzeczy wyjątkowe, te, których nie możemy dotknąć. A jak bardzo trywialne, niewarte uwagi wydają nam się te, które są w naszym zasięgu o tu. Tylko że to tu rozgrywa się nasze życie. To tu jesteśmy między siostrami i braćmi. To tu albo kochamy, albo nienawidzimy. Tam kiedyś, daleko, abstrakcyjnie, to wszystko jest bardzo ważne. Ale my jesteśmy przez Boga umieszczeni tu, żeby tutaj składać świadectwo wiary. I to mówi Jezus do tych pytających Go o zbawienie, o czasy ostateczne, o Królestwo. Królestwo Boże jest tu, między wami, tu żyjcie. Dlatego takie ważne jest to sprzedanie majątku i dzielenie się z drugim człowiekiem. Dlatego takie ważne jest potem w sytuacji, kiedy uczniowie odganiają od Jezusa dzieciaki, które przychodzą do Niego. No pewnie dlatego, że sensacja wioskowa, no nic się nie dzieje, a tutaj nagle atrakcja turystyczna. I Jezus mówi, nie odganiajcie ich. Jeżeli ktoś z was nie będzie podchodził do Boga tak jak one, z takim sercem czystym, otwartym, naiwnym, to nie spotka tego Stwórcy. Bo nie w wielkiej teologii, nie w skomplikowanych teoriach, nie w pięknych murach i nie za wielkimi tytułami spotykamy Stwórcę, tylko w drugim człowieku, w świecie, w którym żyje, w świecie jego potrzeb, jego dramatów, w których możemy pomóc, być. Czasem uśmiech znaczy więcej niż 50 ustaw sejmowych. I to nie jest naiwne i to nie jest głupie. Taka jest prawda naszego życia. I tak patrzę sobie, patrzę tutaj na te rozdziały aż do historii o Zacheuszu i właściwie w każdym miejscu znajduję takie wypowiedzi Jezusowe, takie sytuacje, które pokazują właśnie tę prawdę, że Boga spotyka się tutaj, między nami. Tak jak Zacheusz, który po Jezusowym wezwaniu chodź i przyjmij mnie u siebie w domu, odpowiada nagle na zarzuty innych, kierowane do Jezusa oczywiście, bo Zacheusz jest tutaj tłem, powietrzem, nikt z nim nie rozmawia, nikt nie mówi: Zacheuszu, odejdź, jak możesz zdobyć się w ogóle na to, żeby stanąć przed Jezusem? Nie jesteś godzien. Zacheusz jest powietrzem. Tłum pobożnych, pięknych ludzi, traktujących go jak kamień na drodze, mówi nie do Zacheusza, tylko do Jezusa. Przestaje z grzesznikiem, będzie zatrzymywał się u człowieka nieczystego. Tłum jest zgorszony.
Ten tłum, w którym jest wirtualnie oczywiście i alegorycznie, jest ten bogaty dostojnik, który jest taki sprawiedliwy, ale nie potrafi się podzielić z drugim człowiekiem. Ten tłum, w którym są uczniowie, którzy odpędzają dzieci, które przychodzą do Jezusa z miłością i radością i tak dalej, i tak dalej. A Zacheusz, jeden Zacheusz znowu, ten śmieszny mały człowiek wiszący głową w dół z drzewa, chwilę potem mówi: Panie, połowę mojego majątku oddaję ubogim, a jeżeli kogoś skrzywdziłem, i to przez lata umykało mojej uwadze, ale to jest dopiero rewolucja. A jeżeli kogoś skrzywdziłem, oddam w czwórnasób. To znaczy celnik, którego wszyscy uważają za złodzieja, mówi: jeżeli ktoś ma do mnie prawdziwy zarzut, dam mu 4 razy więcej niż rzekomo na nim wymusiłem. Nie z tego majątku, który jeszcze ma, bo jest przełożonym, czyli jest bogatym człowiekiem, tylko z tej połowy, która mu jeszcze została. To ile mu zostanie tych pieniędzy, temu bogatemu człowiekowi? Per contrastum do tego sprawiedliwego bogacza, który został z całym swoim majątkiem. Co zostawił sobie Zacheusz? Jaki margines bezpieczeństwa i komfortu? Moim zdaniem żaden. Moim zdaniem Zacheusz powiedział tak naprawdę: wszystko, co mam, oddaję. Bo jedyne, co ma dla mnie znaczenie, to to, że mój Pan jest teraz obok mnie w moim życiu. Że to moje życie tu i teraz nabrało dopiero swojego prawdziwego sensu, jakiegokolwiek sensu. Kto z nas potrafi tak powiedzieć? Kto z nas potrafi tak zrobić? I to mówię tak samo do siebie, jak do każdej i każdego z was. Te trzy rozdziały Ewangelii według Łukasza, 17, 18, 19, przez które się przebiegliśmy przed chwilką, pokazują, że my ludzie naprawdę rzadko potrafimy zdobyć się na taką gotowość wyrzekania się, na takie odrzucenie wszystkiego poza jedyną ważną kwestią, poza społecznością z Bogiem. W całej tej narracji trzech rozdziałów był tylko jeden człowiek, który tutaj jest pozytywnym przykładem i pozytywną odpowiedzią na nasze pytanie kto. Śmieszny, kolaborujący, niski, wspinający się na drzewa celnik Zacheusz. Tylko on jeden. Czy to nie jest kolejna lekcja dla nas? Przywiązujemy wagę do różnych rzeczy, różne uważamy za bardzo istotne. Uczymy się, zdobywamy tytuły, robimy kariery zawodowe, gromadzimy majątki, budujemy swoją potęgę w tym świecie i opieramy ją na rzeczach, które wcale w narracji tych trzech rozdziałów nie mają żadnego znaczenia.
I robimy to wciąż od nowa i od nowa i od nowa. 2000 lat minęły od chwili, kiedy Zacheusz wspiął się na sykomorę, z kawałkiem nawet. A my ciągle popełniamy te błędy, od których on zdaje się być zupełnie wolnym. Może zatem dzisiaj, kochani, może zatem dzisiaj zaczniemy nasz nowy dzień od naszej sykomory. Może dzisiaj wybierzemy jak Zacheusz rzecz dobrą i wartościową i taką, której Bóg po nas oczekuje. I nie mówię o wyrzekaniu się majątku, mówię o gotowości do stania się Jego naśladowcą, w tym braku przywiązania do wszystkiego poza miłością. Ktoś kiedyś, nie pamiętam tylko kto, któryś z teologów dobrze powiedział, że jedyną niewolą Jezusa Chrystusa była Jego miłość. To powoduje, że nie zamknął książki pod tytułem Ludzkość z trzaskiem i nie wrzucił jej do kominka. On kocha nas tak, że samego siebie daje, żebyśmy my mogli żyć. Od nas wymaga tylko, żebyśmy kochali się nawzajem, chociaż tak, żeby być dla siebie, żeby się dzielić ze sobą, żeby dostrzegać siebie, żeby wspomagać się nawzajem.